Nietypowy konkurs i fajne nagrody. Konkurs, konkurs prawdziwy, moi drodzy, nowość na naszym kanale. Konkurs nietypowy. Najpierw opowiem, co trzeba zrobić, a potem powiem, co z tego można mieć. Inspiracja wzięła się z tapetu. Patrz odcinek maturalny, czyli szukamy nietypowych, ciekawych, niepospolitych błędów językowych z wyjaśnieniem, dlaczego to jest błąd. Czyli jak ludzie mówią i czemu to jest błąd. Błędy mają być nietypowe, ciekawe, niepospolite, czyli na przykład włączać nie jest takim błędem. Znaczy włączać jest błędem, ale to nie jest błąd nietypowy, ciekawy czy jakiś niepospolity, no bo to jest błąd prosty. Nie ma czegoś takiego jak włącznik i wyłącznik, tylko są włączniki i wyłączniki, stąd też włączać i wyłączać, a nie włączać. No to jest banalne. Chodzi o rzeczy niebanalne, czyli na przykład właśnie pan Łukasz nauczył już mnie o istnieniu tapetu. I tapety też, ale o tapecie na ścianie to ja już wcześniej wiedziałem, a o stojącym tapecie to się dowiedziałem dopiero w wieku pięćdziesiąt plus, znaczy lepiej późno niż wcale, jak mówią, ale jednak rzeczywiście dość późno. W odpowiedzi na pana Łukasza i ten jego błąd, to znaczy mój błąd tak naprawdę wytknięty przez pana Łukasza, moi znajomi na Facebooku dorzucili trochę od siebie i dwa takie fajne błędy pokazuję w komentarzach, ale nie wyjaśniam, czemu to są błędy. No bo jak już pozbieramy takich błędów trochę, to będzie fajny odcinek o tym właśnie, dlaczego są takie błędy, dlaczego to są błędy, skąd one się biorą. Jak się bawimy? Jak już macie pomysł na taki błąd, to wysyłacie ten błąd z wyjaśnieniem, czemu to błąd oraz z tym, jak powinno być poprawnie, na mój mail. Mail ten z YouTube'a, nie ten mój służbowy mail, nie prywatny, jeśli ktoś z was ma, nie, ten z YouTube'a, on jest w zakładce, ale dla tych, którzy są leniwi, to podaję. To jest adres prof kropka zieba at gmail kropka com. Et, a nie małpa. O, widzicie, redaktor Mann Wojciech mnie tego nauczył. Staram się tak mówić, ale czasem się łamię, bo czasami ludzie też nie rozumieją, co do nich mówię, jakie et, małpa. No nie małpa, et. Dobra, wysyłamy błąd, a ja go publikuję w komentarzach pod tym odcinkiem. Ja go publikuję w komentarzach. Proszę samemu nie wpisywać, bo to się nie liczy. Ja publikuję błąd w komentarzach, żeby pozostali słuchacze wiedzieli, że taki błąd już jest zgłoszony, czyli jak chcemy coś zgłosić, to musi być coś innego. Błędy zbieramy do piątku. W piątek będzie wybór najlepszego błędu. To ja wybieram autorytarnie, zupełnie.
I za najlepszy błąd będzie nagroda. A poza tym jeszcze będą trzy nagrody, które będą do rozlosowania wśród wszystkich uczestników, którzy wzięli udział w naszej zabawie. Czyli mamy łącznie cztery nagrody, jedną daję arbitralnie ja, trzy pozostałe są do rozlosowania. Czym jest nagroda? Słuchajcie, nagroda to jest wejściówka darmowa na forum przedsiębiorstw, które będzie miało miejsce dwudziestego piątego maja w Gdyni. Słuchajcie, kogo tam nie będzie? No, są same znakomitości, zresztą zwróćcie uwagę na grafikę, która mm, towarzyszy temu odcinkowi, tam widzicie, kto tam będzie. I profesor Hausner ze swoim komentarzem ekonomicznym, i Tomek Michniewicz, i wiele, wiele ciekawych osób. Słuchajcie, więc dostaniecie w ramach nagrody taki specjalny kod. I kod, słuchajcie, będzie wysyłany kurierem w specjalnym pudełeczku z paczką limitowanej serii kawy i z naklejką Forum Przedsiębiorstw dwa tysiące dwudziestego drugiego. Skoro kod będzie wysyłany kurierem jeszcze z tą kawą, no to wylosowani dostaną ode mnie mail z prośbą o podanie adresu wysyłki. Tak? Stąd prośba do Was, żebyście Wy swoje propozycje błędów wysyłali do mnie mailem, bo ja wtedy mam Wasz mail, mogę z zwrotnym mailem powiedzieć: ok, miła pani, miły panie, poproszę o adres do wysyłki, bo zostałeś, zostałaś wylosowany. A słuchajcie, cały ten konkurs, te wszystkie dobroci mamy dzięki Kasi Laskowskiej, która jest moją starą kumpelą, w sensie, że dawną kumpelą, bo ona jest młoda, a nie stara. Kasia kręci całym tym forum, jest niezwykle fajna i nieprzeciętna i w ogóle super. No i jeszcze teraz nam nagrody dała, więc już jest super fajna podwójnie. A więc do roboty, moi drodzy, myśleć nad błędami i wysyłać mi na maila, proszę. Na maila, przypominam, a nie wprost w komentarze. Do komentarzy zgłoszone błędy wrzucam ja. Zaś jeśli kogoś korci, żeby coś napisać w komentarzu, no to w komentarzu proszę, żebyście napisali, czy losowanie nagród tych trzech, które będą losowane, yy, ma być na żywo na YouTubie, czy też mam rozlosować je poza wizją. Obiecuję, że zrobię tak, jak będziecie woleli. Pamiętajcie, deadline jest do piątku. Raz jeszcze, do roboty i do usłyszenia. A szczęściarze będą mogli słuchać kolejnych odcinków, popijając wygraną kawą z limitowanej serii. A więc warto.